Kim jesteście i po co tu przybywacie? Jesteśmy w podróży i chcemy przepłynąć morze i chcemy łódź. Okej, bierzcie moją, ale płynę z wami. Obyśmy tylko nie natrafili na rekiny. A. A rekin. Ała moja głowa. Rozbiliśmy się nie wiadomo gdzie, nie mamy łodzi i nie wiem kurde co jeszcze. Ra, nigdy nie znajdziemy Sorena i nie powstrzymamy barona. Haj, cehojsa ojaja ora. Ora. Ojej. A co jest? Muszę się wydostać i poszukać pozostałych. Ok, szybko. Gdzie ten kanibal mógł zabrać pozostałych? O nie, idzie tutaj. Ajaja. Wszystko jasne, tu są. To z mojej łodzi. No wreszcie was znalazłem, ten kanibal wszystkich by nas pozabijał, dobrze, że nas znalazłeś, a teraz uciekamy. Mistrz, co ty tu robisz? Pilnuję wyspy, ostatnio trochę ją zaniedbałem. Musimy odbudować łódź. Pa mistrzu, kiedyś się spotkamy.